Ajax tylko zremisował z NEC Nijmegen u siebie 2-2. Najchętniej niczego bym na temat tego spotkania nie nagrał, no ale jak już mecz oglądam, to jednak coś o nim opowiadał. No Ajax <laughs> zaprezentował się absolutnie fatalnie. Uważam, że ten remis, który no, został przez NEC wywalczony w samej końcówce, w doliczonym już czasie gry, że to jest i tak wynik, który Ajax, patrząc na przebieg tego spotkania, powinien bardzo, ale to bardzo cieszyć. Bo to goście, którzy nie mają zbyt dobrych wspomnień z wizytami w Amsterdamie, to goście byli w moim odczuciu dużo bliżsi tego, żeby wywieźć 3 punkty. Oficjalnym tam z piłkarzem meczu został Brian Brobbey, ale w moim odczuciu, co będzie bardzo wymowne, najlepszym piłkarzem tego spotkania był Diant Ramaj, czyli bramkarz Ajaxu, który parę razy wykazał się naprawdę znakomitymi interwencjami. Parę razy, gdyby puścił to, co obronił, nie miałbym do niego pretensji. I to jest najlepsze podsumowanie chyba tego, co się działo na boisku. I to wszystko jest dosyć szokujące, bo to jest w zasadzie trzeci bardzo słaby kolejny mecz Joden. I wynika to z cholera wie czego, bo przecież mecz z PSV, ten cztery mecze wstecz, ta cztery mecze wstecz konfrontacja z aktualnie najlepszym klubem w Holandii, wyglądała bardzo dobrze. <laughs> Wyglądała tak, że tamten mecz można było wygrać, można było go przegrać, ale na pewno nie można było powiedzieć, że tam była jakaś różnica klas. Ajax walczył jak równy z równym. I skąd nagle taki zjazd? Nie wiem, czy tam jakiś zachwyt niesamowity nad samym sobą nastąpił, ale ten spadek poziomu gry jest no, bardzo, bardzo zastanawiający. I jasne, dzisiaj można było powiedzieć, że nie było Bergwijna, nie było Berghuisa. Że to są dwaj bardzo istotni dla tego klubu piłkarze, nawet jeżeli obydwaj spotykają się regularnie z zasłużoną krytyką. Ale niezależnie od tego, czy ci dwaj piłkarze są na boisku, no to nie są ludzie, którzy odpowiadaliby za, po pierwsze, kontrolę nad wydarzeniami boiskowymi, nie wiem, za utrzymywanie piłki, to oni aż tak bardzo nie odpowiadają. A jeżeli chodzi o destrukcję, jeżeli chodzi o obronę ogólnie pojętą, no to oni wpływu na to mieli no, tyle, co ja na to, co działo się na <laughs> murawie w Amsterdamie dzisiaj. Czyli, żeby nie było, bardzo niewiele. Krótko mówiąc, te absencje nie są żadnym wytłumaczeniem. Absolutnie nie akceptuję takiego wytłumaczenia. No i źle to po prostu wygląda. Nie ma nagle efektu Jordana Hendersona, którego wszyscy w Amsterdamie tak bardzo chcieli. A może właśnie jest? Może właśnie za bardzo wszyscy polegają na tym, że Anglik wszystko zrobi sam? Bo ja mam odczucie, że to, co robi, robi dobrze. Że nie jest to gość, który jest mesjaszem, który nagle wygładzi wszystkie grzechy w Amsterdamie, ale że ma dużą jakość, że naprawdę widać, że ma fajny wpływ na grę, tylko że Tak jakby nagle cała reszta uznała, że dobra, on to zrobi. A to nie jest gość, który samodzielnie wygrywał spotkania. Taki Kenneth Taylor, który nigdy nie cieszył się moją sympatią i regularnie jest przez, czasami trochę na wyrost, ale jednak jest przez kibiców Ajaxu bardzo krytykowany. No akurat w meczu z Nijmegen przeszedł samego siebie. 26 kontaktów z piłką raptem, grając w pomocy przez niecałych 70 minut, ale jednak zero kluczowych podań, zero czegokolwiek tak naprawdę dobrego nawet w statystykach i nic, tylko jedna wielka frustracja z tego tytułu, że z jakiegoś powodu ten gość ma abonament na wyjściową jedenastkę, którego absolutnie nie rozumiem. No i znęcać się mógłbym jeszcze trochę, ale szczerze mówiąc, patrzy na mnie tutaj żona moja i zastanawia się, po koką cholerę ten gość gada o tym meczu, który tak naprawdę mało kogo interesuje i może na tym poprzestanę, bo ryja strzępić szkoda.